Witajcie kochani na kanale Polska Nauczycielka w Chicago. Dzisiaj mam przyjemność gościć na moim kanale Olę Wilson, autorkę materiałów do nauki języka polskiego dla dzieci polonijnych. Witaj Olu, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Jak już Dorota wspomniała, nazywam się Ola Wilson i jestem założycielką Małej Polonii Mówi po polsku. Jest to inicjatywa wspierająca polskich rodziców oraz nauczycieli za granicą w nauczaniu dzieci języka polskiego. Tworzę autorskie materiały edukacyjne, które rozwijają język, kulturę, tożsamość dzieci wychowujących się poza Polską. Prywatnie jestem mamą trójki dzieci, których uczę języka polskiego i od dziewiętnastu lat mieszkam za granicą.
Ola, w ogóle powiedz mi, skąd u Ciebie taki pomysł założenia no, Małej Polonii?
Więc tak naprawdę pomysł na Małą Polonię Mówi po polsku um, nie zrodził się tylko z moich takich doświadczeń, własnych doświadczeń, ponieważ mam dzieci, które wychowują się za granicą i uczę, i uczę je języka polskiego, ale także z potrzeby stworzenia takiej przestrzeni dla rodziców, takich jak ja, którzy właśnie mieszkają za granicą i uczą swoje dzieci języka polskiego. A kilka lat temu założyłam grupę na Facebooku, a Mała Polonia Mówi po polsku i chciałam, żeby była to przestrzeń do rozmowy, um, wymiany doświadczeń różnych rodziców, wspólnego szukania rozwiązań. Um, I w tym samym czasie zaczęłam też tworzyć własne materiały edukacyjne, um, przede wszystkim z myślą dla moich dzieci. Ponieważ mieszkam za granicą i mój mąż nie mówi po polsku, tak naprawdę jestem jedynym żywym źródłem języka polskiego dla moich dzieci, więc także zaczęłam więc szukać różnych sposobów, żeby wspierać ich w tym procesie. Um, oczywiście mówię do swoich dzieci tylko po polsku, a, ale w tym samym czasie był taki moment, że czułam, że potrzebuję różnych materiałów, które wspomogłyby mnie, tak jak dzieci, moje dzieci, żeby przyswajały ten język polski. Czasami, czy nie czasami, bardzo polecam różne książki oczywiście. Kupowałam kiedyś książki i uważam, że to jest też bardzo fajny sposób na wspieranie tej nauki języka polskiego. Jednak ja nie zawsze miałam dostęp, żeby zobaczyć, jak ta książka wygląda w środku. Czasami te książki były ciężkie, żeby je zakupić, żeby przewieźć je tutaj do Anglii, no, różne takie problemy, więc dlatego zaczęłam tworzyć własne materiały. No i z biegiem czasu zauważyłam, że te materiały faktycznie działały na moich dzieciach, że naprawdę um, wspierały ich w, ty, w tej nauce języka polskiego. I tak naprawdę z tego narodził się ten pomysł, że może te materiały mogłyby także wspierać innych rodziców, innych nauczycieli może w nauce języka polskiego. Więc było to moje własne doświadczenie. Ten fakt, że moje dzieci bardzo lubiły korzystać z tych materiałów, zawsze mówiły: o mamo, mamo, czy masz jeszcze jakieś materiały, bo chciałyby jeszcze coś rozwiązać, coś zrobić. I dlatego postanowiłam zacząć tworzyć te materiały w taki przystępny sposób, żeby mogły wspierać także inne rodziny, innych, innych, um, inne rodziny, innych rodziców.
Ola, mówisz tutaj o tych materiałach, ale czy coś byś mogła więcej o tej swojej ofercie nam opowiedzieć? Do kogo skierowane są, jak wyglądają te Twoje materiały? Możesz nam pokrótce opowiedzieć, jak je stworzyłaś, jak, jak one wyglądają, te Twoje pakiety?
Um, obecnie pracuję tak naprawdę nad nową ofertą, ponieważ do niedawna można było wykupić abonament z moimi kartami pracy, jednak w tym momencie Mała Polonia mówi po polsku przechodzi kilka bardzo ważnych zmian. Um, niedawno zakończyłam pracę nad autorską metodą nauki języka polskiego, stworzoną specjalnie z myślą o dzieciach mieszkających za granicą. I tak naprawdę I ta metoda powstała tak naprawdę z moich obserwacji, jak dzieci się uczą języka polskiego, jak moje dzieci odpowiadają, reagują na różne rzeczy, jak moich znajomych dzieci reagują, odpowiadają, to czasami nie chcą odpowiadać, czasami czegoś nie rozumieją. Więc tak naprawdę to wieloletnie doświadczenie sprawiło, że opracowałam metodę, która wierzę jest bardzo skuteczna. I na podstawie tej metody zaczęłam teraz pracować nad materiałami, materiałami, przepraszam, i kartami pracy, które będą odzwierciedlały i wspierały tę metodę. Więc tak naprawdę teraz jeszcze za dużo nie chcę mówić, dlatego, bo to jest jeszcze proces tej całej, um, tej całej pracy, jak, jak pracuję nad tymi kartami pracy, ale co bym chciała powiedzieć, że w, w ramach tej całej metody opracowywuję sześć filarów, które uważam są bardzo ważne, aby dziecko mogło, które dziecko wychowujące się poza granicami Polski mogło uczyć się języka polskiego w sposób skuteczny i naturalny. Tak więc um, dużo ciekawych e, kart pracy, uważam praktycznych kart, kart, przepraszam, kart pracy, które wspomogą rodziców w nauczaniu, rodziców lub nawet nauczycieli w nauczaniu języka polskiego w taki naturalny, praktyczny sposób, żeby dziecko...
Ola, przepraszam, te materiały, bo tutaj na pewno będzie pytanie od naszych widzów. Czy te materiały są tylko dla rodziców, czy również mogą to wykorzystywać, tak jak i moja szkoła, bo ja, umówmy się, pracowałam teraz cały czas na, twoi, na Twoich materiałach, skutecznie zresztą moi nauczyciele są bardzo zadowoleni z tego, co otrzymywaliśmy z Twojej oferty.
Mhm.
Czy to też również nauczyciele w szkołach polonijnych mogliby korzystać z, z Twoich metod, z Twoich kart pracy, z tego pakietu, z, ty, z tej metody, którą teraz będziesz polecała? Opowiedz nam właśnie o tym, czy, czy ja mogę też zaprosić nauczycieli polonijnych tutaj w Stanach Zjednoczonych do tego, żeby odwiedzili Twoją stronę.
Tak, jak najbardziej, ponieważ ta oferta tak naprawdę, na którą teraz pracuję, uważam, że jeszcze bardziej będzie mogła wspierać nauczycieli, rodziców, ale także nauczycieli w nauczaniu języka polskiego. Te, ta oferta, te zestawy będą miały więcej też takiej jakby struktury, będzie można, będą, bo, bo zestawy będą stworzone w taki sposób, że będą różne tematy i pod każdy temat będzie kilka kart pracy, które są zrobione na podstawie tej metody. Jak najbardziej nauczyciele, uważam, że nauczyciele także znajdą um, w tej metodzie, w tych materiałach pomoc, kiedy będą uczyli um, języka polskiego dzieci w szkołach.
Ola, przejdźmy może teraz do pytania, jak można Ciebie znaleźć, czyli czy mogłabyś zrobić taką krótką prezentację swojej strony, żebyś pokazała również też swoją ofertę. Ja w międzyczasie będę to pokazywała na naszym ekranie dla naszych widzów, a Ty, jeśli możesz, to w skrócie opowiedz nam o tym.
Dobrze, więc obecnie oferta, o której przed chwilą mówiłam z autorską metodą, jeszcze nie jest dostępna, ale myślę, że w maju będzie już dostępna. Strona moja jest w w w kropka mała polonia kropka com i można już tam zakupić książki P D F, które mogą wspierać naukę języka polskiego. Jak tutaj jest widoczne na tej prezentacji, tam jest polski alfabet, jest tam wiele ilustracji, um, które odpowiadają każdemu, każdej literce z alfabetu, przez co dziecko może się nauczyć, um, może kojarzyć, które słowa na przykład zaczynają się na literkę A i może też nauczyć się samego słowa. Um, też jest książeczka, która jest, się nazywa Polonijna główka ćwiczy polskie słówka. Tutaj um, jest, są, na każdej stronie są ilustracje, a pod tymi ilustracjami są rozsypane słowa i tak naprawdę rodzic lub nauczyciel może przeczytać te słówka i dziecko może wskazać palcem, znaleźć daną słowo, na przykład um, samochód, jest, dziecko musi znaleźć samochód, mama lub tata lub nauczyciel pyta, gdzie jest samochód, no i dziecko wtedy w, te, w tym rozsypanym, w rozsypanym um, w zbiorze różnych rysunków, obrazków może wskazać na samochód. A jeżeli dziecko już potrafi samo czytać, może też ćwiczyć czytanie i wskazywać, szukać danych rzeczy, danych obrazków książek w książce. A następna książeczka, widzę tutaj, jest Zwierzęta po polsku. Ta książeczka tak naprawdę ma dużo, również dużo ilustracji o zwierzątkach, są te zwierzątka podpisane i na drugiej stronie są zadania, które polegają na tym, że rodzic może powie-, rodzic lub nauczyciel może powiedzieć, gdzie jest lew i dziecko powinno już się nauczyć słowa lew lub jak, z polskiego słowa lew lub jak wygląda lew i wtedy będzie mogło wybrać um, w zadaniu um, zwierzątko lew, przepraszam. Czyli na przykład w zadaniu może być krowa, koń i piesek i kiedy rodzic się pyta dziecka, gdzie jest lew, dziecko będzie w stanie wskazać lwa, ponieważ przed chwilą um, widziało ilustrację um, lwa i podpis, nazwę, że to jest lew. No dobrze wytłumaczyłem.
Ola, ja, ja, ta, ja oczywiście znam te Twoje wszystkie pozycje, które prezentujesz tutaj i naprawdę gratuluję Ci, i, i, a przede wszystkim sobie, <laughs> że znalazłam taką osobę jak Ty i która tworzy takie rzeczy z taką pasją i, i chciałam tutaj bardzo Ci podziękować i zresztą miałaś też u mnie lekcję taką pokazową z moimi nauczycielkami, które pracują u mnie tutaj w Eurostudio, które co tydzień pytają mnie, kiedy kolejny pakiet, czy coś nowego mam od Oli.
Tak? Mm. Dziękuję.
No naprawdę są wdzięczne za te materiały, no bo nie ukrywajmy, no każda z nas też nie ma czasu na to, żeby tworzyć to, a to tak naprawdę są gotowe pakiety dla, dla nauczycieli, dla rodziców, no nie wiem, dla babci, dla dziadka, którzy tutaj są za, poza granicami Polski i chcą uczyć swoje dzieci, wnuków języka polskiego. To jest naprawdę bardzo porządny taki zestaw przygotowany dla, dla nas wszystkich. I tutaj patrząc na Twoją stronę, oczywiście mamy do wyboru zarówno, prawda, Ola, oddzielne te pozycje, jak i widzę tutaj masz zestaw, taki pakiet gotowy, tak?
Y, pakiet, zestaw, to, przepraszam, czy o tych, zestaw czterech książek, tak?
Mhm. Tak, zestaw czterech książek.
Tak, to, to są, tak, to są, bo to jeszcze niżej, jeżeli pójdziesz troszkę niżej, to tam jest następna książeczka czynności w rodzaju męskim i żeńskim i w tym pakiecie znajdują się wszystkie te cztery książeczki, um, więc tak naprawdę, jeżeli ktoś by był zainteresowany za-, zakupem wszystkich czterech książeczek, no to mógłby kupić to jako zestaw, no i oczywiście cenowo byłoby to też troszeczkę tańsze. Książeczka czynności w rodzaju i męskim, i żeńskim, tak naprawdę jest to moja pierwsza książeczka, którą napisałam i zrobiłam to tak naprawdę dla, z myślą o moim synie, ponieważ mój syn wychowujący się za granicą chyba do piątego roku życia, kiedy rozmawiał po polsku, używał rodzaju żeńskiego. I też zauważyłam, że w niektórych sytuacjach, na przykład, na przykład kiedy mama mówi do dzieci w języku polskim, um, często nie mają, tata nie mówi po polsku, jak w mojej sytuacji, to wtedy te dzieci uczą też się mówić tak jak mama w rodzaju żeńskim. Więc ta książeczka tak naprawdę bardzo mi pomogła, um, żeby nauczyć mojego syna mówić w rodzaju męskim. I teraz, um, znaczy teraz już ma siedem lat, ale po kilku, po kilku tygodniach ćwiczeń z nim, um, on już zaczął, jeszcze czasami mu się zdarzało powiedzieć coś w rodzaju żeńskim, ale później, o nie, nie, to jestem chłopakiem, muszę to powiedzieć tak. I sam się zaczął poprawiać, no i teraz już jest to nat- bardzo naturalne. Więc tak naprawdę to jest taka moja pierwsza książeczka, która jest mi dość bliska, chociaż no nie wiem, może niektórzy nie mają problemu z tą czynnościami w rodzaju męskim i żeńskim, ale jest mi bardzo bliska, ponieważ ta książeczka tak naprawdę zapoczątkowała to wszystko, um, że zaczęłam coraz więcej tworzyć tych różnych kart pracy, dlatego, bo tak naprawdę z ręką na sercu pomogło mi to i mojemu synowi zacząć mówić w rodzaju męskim. Um, I mógł się przestawić w bardzo fajny sposób, że nie mówiłam do niego, o nie, nie, źle mówisz, tak się nie mówi, tylko zrobiłam to w taki sposób, że, że się bawiliśmy, że widział ilustracje, widział inne przykłady i po prostu sam to zauważył, że jestem chłopcem, a powinienem powiedzieć to, powie, powinienem powiedzieć, przewróciłem się, a nie przewróciłam się na przykład, więc um, tak.
No niesamowite pomóc, naprawdę. No, my, my same wiemy tutaj, jak uczymy dzieci w Ameryce, więc znamy, znamy to tutaj na miejscu, To, to, co opowiadasz, jest to też u nas na co dzień. Natomiast ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na pewną nowość. Mega pakiet dla dwulatków. Wiem, że to, to jest też druga pozycja bardzo bliska Twojemu sercu, ponieważ masz córkę i tak naprawdę po, chyba to troszkę dla niej stworzyłaś ten pakiet dla dwulatków. Możesz jeszcze w kilku słowach nam o tym pakiecie dla dwulatków opowiedzieć?
Tak więc te materiały, jak, jak sama nazwa wskazuje, jest głównie napisana dla dwulatków, ale i tak naprawdę mogę powiedzieć, że tą całą pozycję, kiedy ją tworzyłam, to moja dwulatka to sprawdzała i testowała to wszystko. Kiedy zauważyłam, że któraś z tych kart pracy jednak, um, zauważyłam, kiedy się nudziła podczas, podczas używania którejś z tych kart pracy, to wiedziałam, muszę jednak coś zmienić, coś tutaj jednak um, nie działa. I tak naprawdę powinnam też wpisać jej imię w, tę, w nazwę, że ona także pomogła mi stworzyć ten pakiet. Ten pakiet tak naprawdę, w tym pakiecie znajdują się karty pracy, gdzie dziecko głównie wskazuje palcem na różne sytuacje, więc jest tam chyba trzydzieści, jest tam kilkanaście kart z jednego tema, z jednej tematyki, gdzie jest, są ilustracje dwu, dwu, dwojga dzieci i rodzic może powiedzieć, które dziecko płacze, które dziecko się śmieje i, i tak dalej. I są tam jeszcze są tam ilustracje, takie wyszukiwanki, gdzie um, dziecko może wskazywać palcami na różne ilustracje, które, które prosi rodzic. Jest tam naprawdę bardzo dużo różnych kart pracy, które właśnie wspierają dwulatków, żeby dziecko się osłuchiwało.
No to mamy ponad, mamy ponad trzysta kart, mamy ponad trzysta kart pracy.
Słucham? Tak.
To jest no niesamowicie duży pakiet dla takich dwulatków, ale wiesz, Ola, ja ten pakiet też mam w swojej tutaj ofercie, dzięki temu, że z Tobą współpracuję i chciałam też powiedzieć naszym słuchaczom, ale i Tobie, że nie tylko dla dwulatków jest ten pakiet.
To jest.
My też w, w, podczas lekcji ze starszymi dziećmi wykorzystujemy, bo tak jak powiedziałaś, no jest to różnorodność, nawet kiedy uczymy dzieci części ciała i, i powracamy, i pięcio- i siedmioletnie, bierzemy sobie swojego tego pakietu karty i powtarzamy to z dziećmi, więc naprawdę jest to dla nas bardzo pomocny pakiet dla dzieci również starszych, ale to jest Twoja nowość, więc też gratuluję Ci tego mhm, pakietu.
Tak.
Więc polecam serdecznie z tutaj z, mo-, z, mojej, z mojego doświadczenia i z doświadczenia moich nauczycieli, którzy pracują na tym Twoim pakiecie. Ola, no to tak podsumowując, bo chciałabym troszeczkę to podsumować ten nasz wywiad. W chwili obecnej zapraszamy na Twoją stronę. Możesz powtórzyć właśnie adres Twojej strony internetowej?
Tak, to jest w w w kropka mała polonia kropka com. Com. E, tylko jak Mała Polonia to jest l, Mala Polonia, ponieważ nie mogłam wpisać polskiego ły. E, więc to jest strona internetowa. Na, na mojej stronie obecnie, jak widzicie na, w prezentacji, jest e, sklep i jest tam kilka pozycji, które można e, wykupić. A, i niedługo zacznę dodawać e, karty pracy, które będą wspierały metodę, autorską metodę, którą opracowałam niedawno. I tak jak powie-, tak chciałam jeszcze dodać tak szybko, Dorota, że em, z-, jak byłaś zadowolona z tych moich poprzednich materiałów, e, uważam, że te materiały, które niedługo będą dostępne, na pewno, moim zdaniem, na pewno, e, przydadzą się jeszcze bardziej, będą jeszcze bardziej pomocne w nauce języka polskiego. Więc nie mogę się nawet doczekać, żeby, żebyś mogła też zapoznać się z ofertą, no ale jeszcze nie są do końca gotowe, więc, e, no niestety na razie jeszcze chcę do końca wszystko opracować.
A kiedy możemy spodziewać się tych nowych materiałów?
Ale myślę.
Kiedy planujesz wydać je?
E, wydaje mi Przepraszam.
Mhm.
Tak, wydaje mi się, że w maju, bo już jestem na takiej końcowej fazie, em, zrobienia pierwszego zestawu, więc to, bo później w przyszłości też będę robiła więcej zestawów tych pak-, tych, tych, tych pakietów, ale wydaje mi się, że w maju już tak ostatecznie, prawdopodobnie na początku, na, na początku maja, e, będzie dostępny pierwszy zestaw, em, gdzie naprawdę uważam, będzie bardzo pomocny. Em, i będę też, też mam nadzieję, będę, e, miała okazję też opowiedzieć troszeczkę więcej w przyszłości o tej, m-, o tej metodzie autorskiej, którą opracowałam, jak ta metoda może wspierać język, em, naukę języka polskiego i jak te materiały mogą wspierać, e, tak naprawdę naukę języka polskiego, ponieważ te materiały będą, sprawdzą się dla os-, dla dziecka, które może mieć cztery latka, a które także ma osiem lat, dziewięć, dziesięć lat, ponieważ, e, w sposób, w jaki będzie można pracować z tymi materiała-, materiałami, e, będzie bardzo dostępny dla wszystkich, na różne, na różne poziomy języka polskiego, języka polskiego.
Ola, ja Ci bardzo dziękuję dzisiaj za spotkanie. Dziękuję Ci, że zechciałaś w grudniu odebrać mój e-mail i zacząć ze mną współpracę, ponieważ w naszym wywiadzie gdzieś tam wybrzmiało, że tak naprawdę Ty nie jesteś ze Stanów, Ty jesteś z Anglii, a, a robisz takie materiały nie tylko dla dzieci, które mieszkają w Anglii, ale tak naprawdę na całym świecie. Ja je mogę polecić z całego serca. Tutaj u nas w Ameryce brakuje właśnie takich materiałów dla, dla rodziców, dla nauczycieli, bo tak naprawdę tylko czasami pracujemy na podręczniku, a wiadomo, że no wszystko idzie do przodu, dzieci chcą czegoś innego, czegoś nowego i, i trzeba im te lekcje urozmaicić, żeby chętnie uczyły się tego naszego języka polskiego, a twoje materiały naprawdę są bardzo przejrzyste, dopracowane w każdym szczególe.
Żadnego nie można doszukać się błędu. Tutaj naprawdę i moje nauczycielki i ja przychodzimy, przychodziliśmy od grudnia tydzień w tydzień z swoimi materiałami, z naszymi dziećmi i naprawdę to świetnie się sprawdzało na lekcji języka polskiego jako obcego. No naprawdę, Ola, serdecznie Ci gratuluję. Przede wszystkim pomysłu,
Bardzo, bardzo.
materiałów i chciałam Cię poprosić i zapytać, czy będziesz jeszcze, czy zechcesz jeszcze, kiedy już będziesz gotowa z, właśnie z tym Twoim nowym projektem, opowiedzieć naszym tutaj widzom, jak to będzie wyglądało w maju i zaprosić właśnie na tą Twoją nowość, na tą Twoją metodę autorską. Czy przyjmiesz jeszcze nasze zaproszenie? <laughs>
Jak najbardziej. Naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy już moja oferta będzie w pełni gotowa i będę mogła um, o niej opowiedzieć, wytłumaczyć, jak ona działa, jak te materiały będą efektywnie wspierać naukę języka polskiego. Um, więc jak najbardziej jestem zainteresowana, żeby znowu um, przeprowadzić z Tobą rozmowę. Um, I, nie mo- i po prostu nie mogę się doczekać, żeby się z, z Wami wszystkimi podzielić um, informacjami na temat tej, tej metody i moich nowych materiałów. Um, no, te, w tym momencie jeszcze nie chcę za dużo mówić, tylko dlatego, bo po prostu jeszcze ich nie dokończyłam i jeszcze jestem w trakcie tworzenia tego wszystkiego, ale jak tylko będę gotowa i jak najbardziej.
Drodzy Państwo, ja serdecznie też zapraszam do tego kontaktu z Olą. Ona naprawdę, jeśli chodzi o kontakt też, żeby e-maile do Ciebie pisać z różnymi pytaniami, na przykład o Twoich materiałach, pewnie też byś była ciekawa, jeśli ktoś nawet pracował lub chce wykupić, może szkoła jakaś by chciała wykupić, to też może się z Tobą kontaktować. Na Twojej stronie internetowej jest Twój e-mail, więc na, zapraszam też naszych słuchaczy do tego, żeby zadawali Ci pytania. A ja serdecznie Ci dziękuję za spotkanie. Było mi bardzo miło gościć Cię na kanale Polska Nauczycielka w Chicago i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce w maju już z nową metodą i z nowymi Twoimi materiałami. Dziękuję, Ola, serdecznie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za zaproszenie i do, do widzenia.